Czemu nic nie mówią? Co robią Miguelowi? Nie wiem. Pewnie go badają. Uspokój się. Przeszli Madariaga i Koluchi. I jak? Spokojnie. Miguel znajduje się w krytycznej fazie. Gdyby go teraz wybudzono, mógłby mieć uszkodzony mózg. I jak to? Będzie upośledzony? Giovanni, zbastuj. Nie rozumiem. Obudzi się czy nie? Tak, ale znacznie później. Może za kilka lat. O nie. A to? Co się stało? Powiedzieli mi, że Miguel może się nigdy nie obudzić. To niemożliwe. Nie trać nadziei. Nawet jeśli się ocknie, może być inwalidą.

Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Brawo, niech pomyśli życzenie, weź gryza. Siąc później. Cześć Rosji. Punktualna jak zawsze. Co słychać? Kupiłaś róże? Wymienię. Te przyniosłaś wczoraj. Świeża jest ładniejsza. A te postaw w rejestracji. Dzięki. Przypominam, że możesz zostać tylko pół godziny. Proszę, godzinkę jak wczoraj. Nikomu nie powiem. Dobra. Cześć, kotku. Mam dobre wieści. Przyniosłam artykuł o naszym zespole. Jest króciutki, ale od czegoś trzeba zacząć. Potem zamieszczą ogromny. Są nasze zdjęcia. Napisano, że fani czekają na płytę i przesyłają ci listy z życzeniami powrotu do zdrowia. Na pewno wydobrzejesz. Jest też zdjęcie z reverte. Został naszym menażerem. Już ci mówiłam, pamiętasz? Wszyscy chcą, żebyś wyzdrowiał. Mam jeszcze jedną niespodziankę. Oto płyta RBD. Tak, kochanie. Jeszcze brakuje okładki, ale spełniło się nasze marzenie. Przecież wiesz, byłem paskudą, straszną jak upiór, nie aż taką. Co słychać? Przyszliśmy odwiedzić Miguela. Jak się czuję? Byłam tu od rana. Jak co dzień. Ale. nie ma poprawy. W serce mi się kraje. Spokojnie. Wiem, jak się czujesz Trzeba wierzyć, że z tego wyjdzie i niedługo się obudzi. To ponad moje siły. Wyzdrowieje. Wszystko przed nim. Zaufaj. Cześć dzieciaki. Jak nasz manager? Siemka? W skowrągach. Czemu? Zabierają się za ostatnie miksy i kończą płytę. Johnny powiedział, że od jutra zaczną z wami pracować. Nie możemy skończyć płyty bez Miguela. Mia ja ma rację. Nie wykluczamy Miguela z płyty. Przeciwnie. Ale dopóki jest nieprzytomny, trzeba pracować dalej. Bez niego. Nagrano jego głos we wszystkich piosenkach, więc nie ma problemu. Nie możemy opóźniać produkcji. To prawda, że wiele osób pyta o naszą płytę? Tysiące fanów. Okładka jest w przygotowaniu. Sprężycie się i już. Nie będę pracowała bez Miguela. Nie. To trudne. Ale Miguel zawsze o nas walczył. Chciałby się obudzić i zobaczyć, że wszystko jest gotowe. Wiem, co czujesz i jak to przeżywasz. Z drugiej strony myślę, że powinnaś nam pomóc. Wspieramy Miguela od dłuższego czasu i dzięki temu ujawniliśmy swoje najlepsze cechy. Na pewno by tego chciał. Diego ma rację, mówiąc, że przez długi czas walczyliśmy wspólnie z Miguelem, by spełnić nasze marzenia. Nie możemy go teraz zawieść. Spójrzcie na tego biedaka, zamknij się. Jak możemy zacząć promocję przed ukończeniem płyty? Spokojnie. Najpierw chcę pokazać wasze twarze. Takie ślicznotki jak ty i ty. Nie zgadzam się. Jeszcze nie ma z nami Miguela. Rozumiem. Ale wasza piątka to nie cały zespół. Tylko na początek. Potrzebuje wsparcia. Ja też się nie zgadzam. Brakuje Miguela, a poza tym mamy szkołę. Znalazła się Kujonka. Nigdy się nie uczysz. Milcz głupku. Ty też musisz oddać Esej. Odezwał się synek właściciela szkoły. Zamknij się. Mam dobrą średnią i łatwiej dostanę zgodę. Zwolnili mnie z kilku egzaminów. Pujonko. Cisza. Lupita nie może iść sama. Niech pójdą Diego z Robertą. Na pewno dostaną zgodę. Mają dobre stopnie. Para to dobry pomysł. Byłoby super. Ale ja idę do pracy. Jak to? Nie weźmiesz udziału w promocji? Zaczynasz za tydzień, a turniej jest teraz. Potrwa kilka dni. Nie pokrzyżuję wam planów. Pojedziemy. W porządku. Dogram szczegóły i dam wam znać. Chodźmy. Samochód czeka. Gratuluję. Zakończyliśmy nagranie płyty. Będzie świetna, a nawet rewelacyjna. Słucham. Co? Co się stało? A to? Jadę. Czekaj. Co jest? Miguel. poruszył palcem. Którym? Chodźmy. Poruszył Musimy wiedzieć. Poruszył ręką? Ocknął się? Doktor ma głos. Poczułem, że poruszył palcem. Spokojnie. Zachowajcie ciszę. Rozumiem waszą euforię, ale poruszanie palcami nie oznacza, że Miguel się ocknął. To ważny znak. Może już się obudził. Chodźmy do niego. Wolnego. Nie drżyjcie się. To mimowolne ruchy na skutek impulsów elektrycznych z mózgu. Ostatnie badania potwierdziły, że stan Miguela nie uległ zmianie. Po miesiącu poruszył palcem. To co się oznacza? Jasne, że tak. Spokojnie. Doktorze, proszę pozwolić nam go zobaczyć. Zrozumcie, to wykluczone Błagamy Jest was za dużo Tylko na chwilkę W urodziny Miguela byliście u niego w 15 osób I omalnie odpaliliście sztucznych ogni Jest nas mniej On choruje Chorzy potrzebują miłości Panie Koluci, Dobrze. Wejdziecie parami co o5 minut.. Panie Koluci. Dobrze. Wejdziecie parami co o5 minut. to to wszystko. Proszę dopilnować, by wchodzili dwójkami. Dla dobra Miguela. Jasne. Pójdę już. Chcę wejść. Wiem. Po dwie osoby. Błagam, ja pierwsza.